Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym vlogu. Dzisiaj z mojego domu na wsi. Ostatnio w tym vlogu Warszaw- z Warszawy powiedziałyście mi w komentarzach, oczywiście niektóre z Was, że trochę było mnie za mało, trochę za mało mówiłam. No to dzisiaj będę mówić. Tak jak powiedziałam, jestem w tym swoim wiejskim domu, jestem sama z Majką, ponieważ mąż musiał wyjechać do naszego domu, tego, w którym mieszkamy, więc zostałyśmy same. I chcę Wam pokazać za chwilę, co takiego kupiłam w Ikei, bo też o to pytałyście, żeby pokazać Wam zakupy. W poprzednim filmie pokazałam Wam kosmetyki, które kupiłam w T K Maxie, natomiast teraz przyszedł czas, żeby pokazać Wam, co takiego kupiłam w Ikei. Oczywiście to były tylko drobiazgi, ale jakże tutaj potrzebne, bo chcieliśmy zrobić sobie dwie takie fajne rzeczy. Jak widzicie, za mną jest kuchnia, widać kominek i za chwilę pokażę Wam, co, czym się pomalowałam. Tutaj mam takie kosmetyki, które, tak jak powiedziałam Wam wcześniej, wywiozłam już z mojego domu. Takie, które się u mnie na co dzień tak średnio sprawdzają, albo po prostu takie, które uważam, że tutaj mogą być. Niektóre przywożę po prostu tylko wtedy, kiedy jestem, natomiast z powrotem zabieram je do swojego domu. Majenia jest ze mną, oczywiście, nie wiem, czy będzie widoczna. Pokaż się, Majusia. Wiem, że bardzo dużo osób, yy, miałam bardzo dużo pozytywnych komentarzy na temat Majki. Kiedy nagrywałam, słuchajcie, ten ostatni odcinek, nie widziałam, że ona tam w tle rozrabia. I kiedy, i za, jak, jak sama oglądałam, to, to też się uśmiałam, więc Maja jest, yy, rozrabiaka. Yy, najgorzej mam z nią tutaj, bo działka jest duża, jeszcze do końca nie, nie zagospodarowana, Majenia kopie doły, wygłupia się, także przychodzi mega brudna. Za chwilę pokażę Wam, co takiego kupiłam. W Ikei kupiliśmy taki czarny reling, ponieważ w kuchni, jak zauważyliście, mam tutaj taki styl, można powiedzieć, właśnie wiejski, tak jak to na wsi. I powiesiłam Włocławek, natomiast ten reling bardzo mi się spodobał. Ja nie miałam zamiaru go kupować, ale kiedy chodziliśmy właśnie po Ikei, zauważyłam go i stwierdziłam, że będzie mój. Kupiłam mniejszy, bo są jeszcze większe rozmiary i ten kosztował chyba dwadzieścia dziewięć złotych i ma, słuchajcie, pięć, jest na pięć wieszaczków. Jeżeli chodzi o kubki, to one, pięć tu się nie zmieści. Zmieściły się cztery i będę musiała wyjąć jeden wieszaczek, ponieważ trochę głupio to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o filiżanki, one są mniejsze, to pewnie pięć by się tutaj świetnie zmieściło. Kupiliśmy takie podpórki pod y, półki. Pod półkę, zobaczcie, to są takie czarne, fajne podpórki. A ponieważ ja mam tutaj, jak widziałyście może wcześniej, właśnie żyrandol w takim kolorze. Oczywiście dom jest jeszcze nieskończony, tu, tam gdzie są takie przerwy w suficie, to będą belki.
Więc tych belek jeszcze nie ma. I postanowiłam kupić sobie te podstawki. Pierwotnie chciałam kupić półkę, bo mm, takie półki gotowe można kupić w Ikei, ale postanowiliśmy zrobić swoją z drewna. Mąż mi zrobił tę półkę, pomalował, natomiast y, te podpórki kupiliśmy. Jedna kosztuje dziesięć złotych, więc to nie jest duży wydatek, więc taką półkę mam za dwadzieścia złotych, bo deskę tutaj mieliśmy, także y, za niewielkie pieniądze mamy, mamy półkę. I teraz co jeszcze chciałam Wam powiedzieć na temat mojej podłogi tutaj. Ściany tutaj będą przybielone, one na razie są drewniane i dlatego wybraliśmy taką podłogę. Ta podłoga jest ładna, natomiast jest beznadziejna, jeżeli chodzi o utrzymanie czystości. To są panele, one nie były tanie, ale są masakryczne, szczególnie przy zwierzętach, słuchajcie. Ja tutaj często odkurzam, często ją myję, ale niestety Majusia wystarczy, że wejdzie, tak Majusia? Wystarczy, że Majusia wejdzie brudnymi łapkami na nią i już jest masakra. Cała jest w plackach, w plamach. No nie, to jest po prostu koszmar. Ja jestem mega, mega z tej podłogi niezadowolona. Jeżeli chodzi o wygląd, to ona jest fajna, natomiast jeżeli chodzi o utrzymanie, to jest po prostu beznadziejna. Natomiast teraz pokażę Wam drugą podłogę, ponieważ w pokoikach, w sypialniach zrobiliśmy sobie coś takiego. To jest, to są też panele i to jest taka stara, jak, stara deska. I ta podłoga jest rewelacyjna, słuchajcie, jest jasna. Ale to, że ona jest taka cieniowana, to powoduje, że nic na niej nie widać zupełnie. Tu może, nie wiem, co spaść, Majka może chodzić i tej, na tej podłodze nie widać nic, więc teraz dochodzę do wniosku, że ja chciałam zrobić taką jasną wszędzie, no ale tutaj z mężem doszliśmy do wniosku, że może lepiej jednak w salonie zrobimy ciemną, no i, i, i to był strzał w kolano. To jest nasza sypialnia, więc jeszcze jest tak do końca, jeżeli chodzi o umeblowanie, nieskończona. Mamy takie czarne łóżko metalowe, narzuta i nie mamy jeszcze szafek, więc zamiast szafek tutaj służą nam krzesełka takie stylowe, które też kupiliśmy, kupiłam razem z tym stołem, który stoi w salonie. Dwie czarne lampki, zdjęcia nasze, tu mamy taki żyrandol w stylu takim może loftowym, ale tu też pasuje. No i tak to wygląda, biała szafka, okno i nic więcej, bo to nie, nie są, to nie są duże powierzchnie, słuchajcie. My nie chcieliśmy tutaj dużego domu. Tu jest druga sypialnia. Też podłoga taka. Natomiast tutaj jest to pokój mojej córki, jak przyjeżdża do nas. No więc takie jej pamiątki, jej zdjęcia, więc tu nie będę tego pokazywała, słuchajcie, nie będę wchodziła tak mocno. W każdym razie też białe mebelki i tak to wygląda. Jeżeli chodzi właśnie o całość, tutaj jest jakaś około siedemdziesiąt metrów, a tu jest salon, tam jest łazienka.
Tu jest około siedemdziesiąt metrów. Myśmy chcieli taki właśnie domek, nieduży, no ponieważ wiecie, wszystko kosztuje, a my go pobudowaliśmy bardzo szybko i czujemy się tutaj wspaniale. Na początku, kiedy po raz pierwszy tu przyjechałam, trochę dziwnie się czułam, trochę tak klaustrofobicznie, ponieważ to był mniejszy, dużo mniejszy dom od mojego, ale teraz już się przyzwyczaiłam i tutaj naprawdę bardzo dobrze się czuję, świetnie mi się śpi. Kosmetyki, których użyłam w dzisiejszym makijażu. Oczywiście niektóre z nich już widziałyście poprzednio. Tu mam wachlarz. Ten wachlarz przywieźliśmy, słuchajcie, z Hiszpanii. I ten wachlarz był zbawiennym, zbawienny w te upały. Ja zapomniałam o nim. Przypomniałam sobie, kiedy zajrzałam do jakiejś tam szuflady, że mam taki wachlarz i on mi służył właśnie do wachlowania się w te upalne dni. Na sobie mam, znaczy na buzi mam ten krem ze Swani Coco, który bardzo, bardzo lubię. Ten nawadniający jest świetny. Dalej filtr z Avene. I tutaj przywiozłam sobie, ale oczywiście tu go nie zostawię. To jest ten krem B B z, ze Swani Coco, ten bio, z Bioferment. Nakładam go teraz tutaj, bo może nie jest on taki, wiecie, mocno, mocno trzymający się na twarzy tak cały dzień, stuprocentowo, ale ponieważ ma te właściwości takie odżywcze, to, to go nakładam. Ładnie wygląda, wyrównuje koloryt i tak daje, on nie ma filtra, ale pod spód daje ten Avene. No i te kosmetyki to już widziałyście. Tutaj na brwi nałożyłam stick z Bell, bo to się szybko tutaj, tym stickiem szybko się te brwi wyrysowuje. No i cienie, których do domu nie zabieram, ponieważ one są słabe, ale tutaj mi wystarczają. Ta czwórka z Kobo, więc to są moje kosmetyki na dzisiaj. Właśnie wróciłam ze sklepu i wyszłam sobie na zewnątrz, żeby posiedzieć i powiem szczerze, że jestem trochę <laughs> zmęczona. Dlatego, że tutaj ta wieś, w której mamy ten domek, jest taka, można powiedzieć, jakby na końcu świata. Jest czternaście kilometrów do jednego miasta, czternaście do drugiego. Jest wiejski sklep w sąsiedniej wsi kilka kilometrów dalej. No i sklepy takie objazdowe, które tutaj przyjeżdżają. I to jest bardzo fajna rzecz dla ludzi, którzy na przykład nie mają samochodów i ciężko im dojechać do sklepu, więc taki sklep się tutaj zatrzymuje i można sobie wszystko kupić. No ale ja chciałam się przejechać, postanowiłam y, pojeździć na rowerze. Z tym, że tak, tutaj do tej sąsiedniej wsi jest cały czas pod górę. Mimo że mam przerzutki, to powiem szczerze, że trochę się no, umordowałam. Także siedzę tutaj, postanowiłam parę słów właśnie do Was powiedzieć. Kupiłam taki fajny, okrągły chlebek baltonowski. Ja piekę swój chleb i tutaj przywiozłam taki pieczony. Ten zakwas do tego chleba, bo jest to chleb na zakwasie, trzyma się w lodówce. Jak przyjechałam, to Maja tak się na mnie rzucała, jakby mnie nie widziała dwa lata. Jestem już na miejscu i to jest dla mnie... A, z powrotem było świetnie, bo z powrotem jechałam z góry, więc praktycznie nie używałam pedałów.
No i cóż, słuchajcie, powiem tak, to jest, to jest naprawdę fajna wieś, bo wieś jest taka cicha, spokojna. Tu, tu już niewiele ludzi mieszka, ponieważ y, młodzi się wyprowadzili, niektóre domy są puste, na przykład tu obok mnie jest pusty dom y, i w kilku też domach jest pusto. Y, także, a tych domów jest niewiele, bo to jest taka nieduża wieś, także tu jest cisza, spokój, bardzo, bardzo czyste powietrze, jak to na Podlasiu. Także polecam Wam takie miejsca, bo to są naprawdę cudowne miejsca, klimatyczne i, i bardzo fajne do takich, nawet do mieszkania docelowego, słuchajcie, bo wiem, że ludzie się wyprowadzają. Co jeszcze? Wybieramy się do Białowieży, także nie dzisiaj, ale nie wiem, może jutro, może pojutrze, także na pewno z Białowieży też Wam dam znać i pokażę Wam, jeżeli byłyście, no to dobrze, jeżeli nie byłyście, to coś tam zobaczycie. Jest takie małe miasteczko. Powiem szczerze, że od niedawna, od kilku dobrych lat tak właściwie te wycieczki, ja, ja tutaj przyjeżdżałam, się zjeżdżają. Ja przyjeżdżałam tutaj dwadzieścia kilka lat temu, kiedy jeszcze ta Białowieża nie była aż tak bardzo obleganym miasteczkiem turystycznie. Natomiast teraz jest bardzo dużo fajnych takich restauracji klimatycznych. I pokażę Wam, będę chciała zjeść coś kresowego. Także na pewno Wam pokażę, co zjedliśmy. Witam Was w kolejnym dniu i właśnie dzisiaj wyruszamy do Białowieży. Tu jest mnóstwo, tu jest tak jak na Krupówkach. Wszystko jest nastawione na turystów. Nie mieliśmy gdzie stanąć, nie mieliśmy gdzie zaparkować. Wszystkie parkingi są płatne. Także współczuję mieszkańcom tego, tego miasta, bo no nieciekawie mają, ale turyści tutaj, turystów jest mrowie. Bardzo, bardzo dużo osób przyjeżdża. Dużo samochodów, dużo rowerów. Jeżeli chodzi o powietrze, to wiecie, to nie jest takie czyste powietrze, jeżeli no, jest tak dużo pojazdów, tak? Bo powietrze jest czyste, w te, tak jak u mnie, tam gdzie ja mieszkam, gdzie mam ten domek, to tam jest bardzo czyste powietrze. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o powietrze, to nie powiedziałabym, że jest takie czyste. Chcę Wam trochę pokazać, tu jest taki restauracja, pałac, więc zaraz Was odwrócę i pokażę.
Na wschodzie ludność jest mieszana. Tutaj są i katolicy, i prawosławni. Tak jest na tych terenach. Więc tutaj mamy piękną cerkiew w Białowieży. O, tak to wygląda.
Pokażę Wam, co ciekawego kupiłam tutaj. To jest taki miód pitny, owocowy, podlaski, trójniak niesycony, jabłkowo-gruszkowy. Bardzo dobry, bo próbowałam i tu jest, tu jest pięćset mililitrów. A drugi to jest zwykły miód, znaczy zwykły miód pszczeli, cynamon, kardamon, imbir, wanilia. Bardzo dobry. Także takie specyfiki, smakołyki udało mi się dostać w tych, w jednej z tych, na jednym z tych straganów. Jesteśmy w restauracji Babuszka. Tu jest cudnie zrobione, naprawdę tak pięknie. Zresztą ja Wam pokazywałam wcześniej, jak oglądałyście takie zajawki właśnie z tej restauracji. Coś pięknego. I zamówiliśmy sobie, słuchajcie, dania. Każdy mąż co innego, ja co innego. Ja sobie zamówi-, zamówiłam pielmieni z baraniną. Szczerze powiem, że nie przepadam za baraniną, ale zobaczymy. Natomiast mąż wziął kartacze. Takie, no chcieliśmy takie dania typowo wschodnie.
Niestety zaskoczyli nas tutaj w tej knajpie talerzami, słuchajcie, bo talerze są plastikowe i łyżki. Pokażę Wam, o. Także no nieciekawa, nieciekawie, jeżeli chodzi, bo knajpa piękna, natomiast y, ceny też niemałe, natomiast no zdziwiona jestem talerzami, zaraz Wam pokażę. W talerzu łyżka plastikowa, a u męża kartacze też na plastikowym talerzu, plastikowy widelec i, i nóż.
Śmietana. Śmietana.
Zobaczymy, jak będą smakowały, bo jeżeli będą smaczne, to jeszcze jak to jeszcze ujdzie. Ale jeżeli chodzi o smak, to są przepyszne. Smacznego! Wychodzimy już z restauracji. Najedliśmy się jak bączki. Mimo że na talerzykach y, takich sztucznych, ale jedzenie było przepyszne, swojej roboty. Y, rewelacja. Także jeżeli będziecie w Białowieży, to polecam Wam, bo jedzenie bardzo dobre. Przynajmniej to, co jedliśmy, czyli kartacze i pielmieni, bardzo, bardzo nam smakowały. Y, także idziemy teraz na lody i będziemy już wracać do naszego domku, ponieważ tam została Majenia sama. I boimy. A jeszcze żubry. Jeszcze mąż mówi, że pojedziemy do rezerwatu żubrów, także czekajcie na rezerwat żubrów.
Wychodzimy już z rezerwatu. Pokazałam Wam zwierzęta. Rezerwat nie jest duży, to jest niewielka powierzchnia. Niestety nie wszystkie zwierzęta można było zobaczyć. Niektóre gdzieś się pochowały, ale mam nadzieję, że chociaż żubry e, zobaczycie w takiej całej okazałości. Także fajna wycieczka. Dzisiaj nie jest zbyt gorąco. Pogoda jest na takie mm, eskapady świetna. Także cieszymy się bardzo. Nie wiem, czy później nie będzie burzy, ale na razie deszcz nie pada, a słońce też nie przypieka, więc nie jesteśmy tacy zmęczeni.